Witajcie, z tej strony AgroZiomkiTeam. I dzisiaj naszła wielkopomna chwila, ponieważ przyjechał nowy nabytek. E, raczej zabytek. Na zabytek. A oczywiście tym nowym nabytkiem jest e, prasa Sipma Z dwieście dwadzieścia cztery przez jeden e, z osiemdziesiątego szóstego roku. E, no zakupiłem na własne potrzeby. Nie będę nią jeździł na usługi. No i dzisiaj były testy ogółem, ale jutro będą już takie naprawdę typowe testy tej prasy. No i sprawa wygląda tak. Ogółem ją zakupiłem w sobotę. Filmik nagrywałem w niedzielę, a filmik pojawi się właśnie z nowego nabytku dzisiaj. No i tak. Ogółem były z nią małe problemy z tego względu, że tutaj nie, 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 nie dostałem do niej wałka. No i był taki problem, że po prostu takich wałków już nie produkowali, bo tutaj już był drobny frez. No i kupiłem wałek używany, oczywiście na te normalne frezy, tak jak do ciągnika. I wymieniłem tą główkę tutaj przy prasie też na nowy typ, czyli na te sześć frezów, bo ogółem były, był jeszcze ten stary tryb, ten stary, o, taki jak tutaj jest frez, taki drobny był. No i sprawa wygląda tak, zaraz ją odpalimy, zobaczymy, jak chodzi. Ogólnie zdjąłem na razie te widełki z tego względu, że dwóch widełek brakowało. A co było do zrobienia, no to właśnie ten wałek dokupić. Ten wałek sprzęgła od prasy. Właśnie przyspawać te dwie widełki, te igły takie tak zwane. I, no i nasmarować ją ogółem, tak? Żeby była przygotowana do sezonu. No <clears throat> dla mnie to jest totalna nowość, z tego względu, że no wcześniej nie miałem jeszcze prasy. No i no uczę się. Oczywiście prasa jest z podajnikiem. No zobaczymy, jak to będzie wszystko szło. Na razie jeszcze łąki są niepokoszone, ale już na dniach e, będą koszone i będą tym nabytkiem właśnie prasowane. E, no i co by tutaj więcej powiedzieć. E, sznurki już pozakładałem, są gotowe.
Zobaczcie, nowe, nowe dwa kłębki już tutaj podaję. Tak więc myślę, że nie powinno być żadnego problemu. No i tak, ogółem prasa jest w dobrym stanie technicznym, ponieważ przy kupnie wziąłem no, fachowca od takich pras. No i powiedział, że prasa jest w naprawdę dobrym stanie. No i tak, była testowana u poprzedniego właściciela i ogółem nobelki bardzo dobrze zbijała, nie przepuszczała też. No ale zobaczymy, jak to będzie. Możecie mi napisać w komentarzu, jak są takie średnie wałki właśnie do niej. Możecie mi napisać w komentarzu, na jakim biegu powinno się jechać. No bo to jest dla mnie totalna nowość i nie wiem po prostu, jakim tutaj biegiem i czy polowym, czy, so, czy szosowym. No możecie napisać mi w komentarzu, bo sam nie jestem, no nie jestem pewien, ale myślę, że tak dwójka, trójka polowa powinno wystarczyć, ale nie jestem pewien, tak więc możecie napisać w komentarzu, na jakim biegu to się powinno jeździć. No wiadomo, że jak będzie gdzieś grubszy wałek, no to wtedy wiadomo, że trzeba trzymać na sprzęgle. No i tak, ogółem tutaj jest tabliczka znamionowa. Nie wiem, czy coś z niej odczytacie, czy nie, ale doczytałem się, że jest z osiemdziesiątego szóstego roku. Tak więc e, no już trochę lat ma, ale mam nadzieję, że jeszcze będzie chodzić. Ogółem w całości no to się prezentuje tak, jak widzicie. E, właśnie tutaj zwróciłem uwagę na to, że to jest dobra rzecz, te boczne, e, jak to się, jak to nazwać, te boczne podbieraki, bo e, no jak jest szeroki wałek, no to po prostu zabiera to do środka i, i zgarnia to siano, czy tam słomę e, ogółem. W tym roku będzie prasowania około, e, zaraz policzę, hektar trzydzieści, e, hektar, to już jest dwa trzydzieści, około czterech hektarów i trzydzieści arów. Tak więc no dużo, niedużo, ale ma się już swoje, tak. E, no na pewno nie chodzi się, nie prosi. E, no i właśnie nie wiem jeszcze, jak będzie z tym podajnikiem, czy będę prasował tak normalnie, czy też, e, czy też z rozrzutnikiem bezpośrednio e, będę ładował. W sensie no, będę ładował. E, oczywiście będzie ładował E, no, jak to się nazywa? Podajnik. E, no i tak, zobaczymy, odpalimy ją, jak to chodzi, pracuje. E, ogółem, no źle nie chodzi. Mm, w miarę cicho też. Jutro y, zobaczę, jutro, w piątek, bo jutro jest Boże Ciało, e, w piątek e, naszykuję sobie tutaj taki próbny wałek i, i zobaczymy, jak to będzie, e, jak to będzie pracowało, bo jeszcze też muszę e, no, dopasować belki do swoich potrzeb, żeby też nie były za bardzo zbite, e, ani za wielkie. No na razie mam ustawienie na średnie belki, bo tutaj są cztery tryby. Są krótkie, takie troszeczkę dłuższe, długie, no i najdłuższe, tak. No to ja ustawiłem sobie tutaj na dwójeczkę, zaraz za tym, zaraz za tymi najmniejszymi. No i co, zobaczymy, jak to, jak to pracuje, bo już ogółem uruchamiałem ją, ale widać, że belka jest zbita, bo już tutaj prawie że wychodzi jedna belka. No i zobaczymy, jak ona pracuje. <clears throat> Tak więc poczekajcie chwilę, ja sobie wejdę. Wszedłem sobie do ciągnika. No i co? Odpalimy ją, zobaczymy, jak to chodzi. Ciągnik chodzi jak należy. Włączamy wałek. No i uruchamiamy. No buja w nią obło- w obłokach. Zaraz niech przestanie pracować.
Moment. O. I wygasimy. E, no pracuję w miarę cicho. E, buja w obłokach niemiłosiernie, ale mm, coś za coś, tak? E, no ogółem u mnie jest taka sytuacja, że e, no, na mojej wsi akurat kostki się kończą. E, teraz wchodzi era e, okrągłych belek. Tak więc e, no, zakupiłem sobie, bo szczerze niepotrzebne mi jest, e, niepotrzebna mi jest prasa na okrągłe belki z tego względu, że no mam mieszankę i mieszankę też będę jechał w kostki. Zresztą zobaczcie, tutaj ta zielona to jest mieszanka. A tamto żyto dalej co jest, no to ono będzie jechane w okrągłe belki. Zobaczcie, jaka tam się ściana zrobiła w ogóle na tym życie. E, tutaj ten kawałek do tej łąki był zaorany z tego względu, że było mokro, no i żyto wygniło. E, no tak jak wspominałem wcześniej, na dniach będzie koszona łąka. E, no ale teraz nadają niby burzę, więc nie wiem. E, no nie wiem kiedy jeszcze. Ale mam zaplanowane na piątek albo sobotę. A jeżeli no nie w piątek albo w sobotę, no to już w przyszłym tygodniu na spokojnie sobie pokosić, wysuszyć, no i ewentualnie później sprasować. Tak więc to był film z nowego nabytku. No prasa wygląda nieźle. Widać, że jest zadbana. Tak więc no myślę, że problemów z nią nie powinno być jako takich. No, no, mam nadzieję, że będzie, że będzie się spisywać. Ja ogólnie w tym, w, w temacie pras to ja jestem zielony. No z tego względu, że po prostu wcześniej prasy nie miałem. No ale teraz mam, tak więc no będę się uczył na błędach. E, oczywiście na swojej prasie, bo no na czyjejś na pewno bym się nie uczył. E, no zobaczymy. I możecie mi napisać w komentarzu, na jakim biegu się powinno jeździć e, podczas prasowania, e, na jakim biegu, czy na polowym, czy na szosowym i na jakim numerze biegu, bo szczerze sam nie wiem, e, ale mi się wydaje, że po prostu polowe to będzie najlepsze rozwiązanie. No możecie napisać w komentarzach. No i co, będziemy się widzieć przy, chyba najbliższy vlog będzie przy koszeniu, mm, oczywiście trawy. Ogółem miał być vlog wcześniej z e, orki albo talerzowania, już nie pamiętam ta, tamtej łąki, e, hektar piętnaście, co tam wspominałem, był, zresztą będzie filmik dzisiaj wstawiony. E, no i nie nagrywałem z tego względu, że nie było czasu.
E, no i tak, jest tam już zaorane, e, przetalerzowane dwa razy, jest posiana trawa. E, ogółem wilgoć tam jest bardzo dobra, tak więc myślę, że no ta trawa powschodzi i że nie będzie problemu, e, jeżeli chodzi o koszenie. Tak więc e, jeżeli będzie tam trawa, no to dodatkowo hektar piętnaście dochodzi do prasowania tą prasą, tak więc będzie już około, mm, myślę, że no tutaj tą łąkę liczyłem dwa razy i tamtą, e, hektar piętnaście też można policzyć jako dwa razy, tak więc, e, hektar piętnaście, hektar piętnaście to jest dwa trzydzieści, plus hektar trzydzieści to jest, e, trzy sześćdziesiąt, plus hektar trzydzieści to jest cztery dziewięćdziesiąt, plus, y, dwa hektary, no to wychodzi, e, sześć dziewięćdziesiąt, tak więc prawie siedem hektarów. E, no zobaczymy, jak ona się będzie spisywać. E, no mam nadzieję, że będzie chodzić. E, no tutaj znawca właśnie od pras, e, zapewniał mnie, że będzie chodzić. E, no wiadomo, no jakieś tam usterki na pewno wystąpią. Nie powiem, że nie będzie bezawaryjna. E, no ale mam nadzieję, że takie grubsze sprawy, e, nie wiem, typu tłok albo coś tego typu, że no, no już tak szybko się nie zepsuje. No i, e, ogółem doczekałem się tej prasy. E, jestem ogółem zadowolony. E, no do, doczekałem się takiej prasy, bo brakowało tutaj na gospodarstwie. E, no i tak, ja będę kończył. Widzimy się najpewniej przy koszeniu łąki albo przy rozrzucaniu nawozów na owies. E, ogółem owies już schnie na górce, z tego względu, że po prostu jest mało opadów. E, no i po prostu już od spodu, e, zaczyna schnąć. Tak więc, y, no miejmy nadzieję, że popada ten deszcz. <coughs> Że popada ten deszcz i wszystko będzie, e, dobrze. E, no jeżeli chodzi o zboża ozime, no to już tutaj susza nie przeszkodzi. No może ewentualnie w ty-, e, ziarno będzie drobne, mm, no bo nie będzie właśnie, mm, będą niedostatki tej wody. E, no i po prostu no może się to przełożyć na plon. E, ale ogółem jeżeli żyto kwitło, no to, e, jest, była pogoda, tak więc no myślę, że nie będzie tutaj, że no będzie sypać, tak, no może być drobne, ale, yy, może sypać, tak więc, yy, no mam też nadzieję, że owies też pójdzie troszeczkę, no bo owies, y, na dzień dzisiejszy, czyli siódmego czerwca, no to jest naprawdę bardzo słaby.
Eee, to wygląda tak, jakby on miał dopiero trzy albo miesiąc czasu, a tak naprawdę to już jest prawie dwa miesiące. Eee, no i tego owsa dużo nie urosło. Eee, no będę musiał kiedyś właśnie posiać ten nawóz, ale czekam na deszcz. Eee, no bo tak to bym po prostu spalił ten owies, eee, a nie chcę go, a nie chcę go spalić. Tak więc, no widzimy się w najbliższym vlogu, tak więc trzymajcie się, na razie, cześć.